Co ty myślisz, jak ja babcia, no to jestem słaba? No to ci się też trochę moje nauczki nada. Moje zdanie na osiedlu tutaj każdy wie. Nawet jeśli tego nie chcą, to zgadzają się. No bo jeśli się nie zgodzą, no to będzie kill. Wszyscy tutaj wiedzą, że babcia to mega skill.
Co ty, babciu, do mnie teraz podbijasz z pieskiem, nawet nie wiesz, kim ja jestem, a już mnie disujesz takim tekstem. Czy pani przypadkiem nie jest za stara na takie aktywności? Czy pani przypadkiem teraz nie złamie się wszystkie kości? Niech pani mnie teraz nie obraży, bo brudne teksty polecą i żeby, nie daj Boże, u pani nie było załamania serca. Napiszcie w komentarzach, kto wygrał tą rap bitwę.